A dlaczego akurat pan obrał sobie pseudonim Feliks?
No, takie, takie ja sobie wybrałem. <laughs> No dlatego, że po łacinie to znaczy szczęśliwy. Taka większa akcja to była, w której brałem udział, to była Cisia Wola. Cisia Wola to tak, takie jest, jak się na tych zakrętach, jak się je na z Krakowa do koło Miechowa, to jest, takie są, takie są, takie były zakręty i, i na tych zakrętach i, z, zrobiliśmy zasadzkę, bo była, bo by, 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 była wiadomość, że będą przewozić więźniów na Montelupi czy, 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 czy do Oświęcimia, nie właśnie wiadomo. Tym, w tych sam, tym samochodzie jednym takim, to, to oni byli skuci po dwóch, po, po, po dwóch, więc trudno im było, bo to się chłopaki przestraszyły. No więc trudno było, ale bo wyskakiwali i potem byśmy ich trochę próbowali odprowadzić do lasu, a tu nagle strzelanina, okazuje się, że jakiś samochód przypadkowo niemiecki z, z lotnikami się napatoczył. No i otworzył ogień oczywiście. No i tam i, i myśmy od, od, od tego o, o, zostawili już tych chłopaków, żeby już oni tam do lasu już tam sobie jakoś dawali radę i tam jeszcze tam część, część kolegów została, a ja, a ja byłem w tej akcji, która od, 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 odparła ten, ten atak tych, tych lotników. I, no i w tej akcji byłem ranny w głowę tutaj, także straciłem przytomność. No i to potem, no potem leżałem trochę w Miechowie na Melinie, wyniósł, wynieśli mnie tam z tej, tej, tego. I miałem taką, w czasie tej, w czasie tego jak byłem ranny, leżałem, tam przyjechała, dałem znać, przyjechała moja matka, ale to było taki... I, i w nocy Przyszli znowu z, z P P R-u, bo to były te oddziały Armii Ludowej i, i, i przeczytali mi jakby tam wyrok śmierci. Bo to myśmy likwidowali również, ja, ja nie, nie, co prawda nie brałem w, w, w tych, szczególnie w tym wiele udziału, ale likwidowało się tych bandytów, bo to było pełno. Te, ta, ta Armia Ludowa to była taka trochę, tro, oni trochę napadali na te, na plebanie, na, na kościoły, na, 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 na dwory. No i, i przeczytali, oni w odwecie znowu zabijali akowców. No i przeczytali mi ten wyrok śmierci, ale tak szczęśliwie się skończyło, że matka mówi, że jestem ranny i tak dalej. A oni mówią, no to trzeba, no to zdarli mi to z głowy, ten, ten, ten opatrunek i ta krew też zaczęła kapać, po, po twarzy się lać. No i ten, ten, co przeczytał mi ten wyrok, zerwał to i ta krew zaczęła mówić, to ja go nie będę strzelał, nie będę cię strzelał. <laughs> No i, i powiedział do tego chłopaka, który z nim był, zabij go. Ale on mówi, jak, jak jeszcze tak po, po, po chłopsku, jak wy nie będzie, jak wy nie chcecie, ja, ja, ja też nie będę. No i poszli. <laughs> Ja potem, ja potem bałem się w nocy, pojechałem do Czaryża, a tam była, bo bałem się, że, że następni przyjdą, bo nawet ci nie wykonali wyroku. No więc jakoś udało mi się tam pojechać do tego Czaryża i tam stała dywizja świętokrzyska. No <laughs> tam na parę leżałem trochę w tej, w tym, tam w tym Czaryżu, tam w tej dywizji tam leżałem, potem byłem tam trochę w zwiadzie konnym, jak się tam wylizałem z tego. No i no i potem później składałem przysięgę na Armię Krajową, więc wróciłem do, do Armii Krajowej. Partyzantka polegała na tym, że nie można było siedzieć w jednym miejscu, tylko trzeba było zmieniać miejsce pobytu. No, żeby się nie dać wytropić. A jednak Niemcy robili takie obławy, szczególnie później już w, takie, w takich obławach byłem pod Kwiliną, pamiętam, to już jest Kieleckie chłopów ściągali i co dziesiąty i chłopi, mężczyźni szli z kijami, a oni to co, co dziesiąty Niemiec szedł tam, a oni głównie, no i takie robili, takie przeszukiwali lasy. Ja miałem, miałem Stena, miałem Schmidt-Westona. Schmidt-Weston to były też angielskie takie, podobne do Nagana, takie pistolety. No i to była krótka broń i długa i Sten. No i, krak, i karabin, i karabin, czy Mauser.
Pamięta pan, jak wyglądało już w oddziale partyzanckim Skrzetuski takie codzienne życie?
No wie pan, no cóż, no... Yy, stało się bardzo często w jakichś stodołach, które są po, po lasach. I po, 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 takie bywały takie stodoły dworskie, które były takie opuszczone, takie dla, no, nas, zamiast sterc włożono to. I to tam, tam się stało bardzo często, a jak nie, w zimie, jak było zimno, a, a w lesie to robiło się szałasy. Szałasy budowało się, z, wbijało się te słupy takie w ziemię i, i to się potem oplatało tymi, tymi gałęziami, żeby to tak zamaskować i tam, tam się spało. I na, na ziemię się też kładło te gałęzie i spało się na tym.
A takie, a takie przedmioty na codziennego użytku, na przykład, nie wiem, jakiś scyzoryk, czy, czy z czego jedliście na przykład? Czy...
A no to się to gotowało się tam o, ognisko i tam na ognisko tam paliły albo gajówki przynoszono, bo tam gajówki, gajówki, oficerowie głównie to się siedzieli po, po gajówkach, a myśmy, myśmy tam podchorążacy i, i chłopaki, to tośmy tam wszyscy siedzieli tam w tych szałasach. No i, i trochęśmy narzekali, że to tamten lepiej. <laughs>
Jakie emocje panu towarzyszyły podczas takich zbrojnych akcji? Jakiś strach, niebezpieczeństwo? Jak to się odbierało?
Nie, wie pan, nie było. Człowiek nie, nie myślał o śmierci, myślał, że nie myślał o śmierci, nie myślał o tym, że trzeba yy, o ojczyźnie. Nie myślał o tym. Myślał, że no, że no, no, taki jest obowiązek no, człowieka. No. Tak wydawało mi się, że, że to jest moje miejsce. No.
W partyzance było tak, że, że jak się dostało rozkaz, żeby kogoś zastrzelić, to, to można było odmówić. Ale ja głupi byłem, bo to młody byłem. I potem, potem trzeba było wyprowadzić tego człowieka, no i zastrzelić. Także to są takie przykre wspomnienia. Potem człowiek chce to zapomnieć. Wszystkie miejscowości były ujęte konspiracyjnie i, i, i konspiracja przeprowadzała wywiady. I oni wszystko wiedzieli, i oni tylko meldowali do lasu, na kim wykonać wyrok. I...
A pan wiedział na przykład wtedy, kto to jest ten, na kim trzeba...
Nie, właśnie, że nie, ja nie wiedziałem.
A wyroki były odczytywane podczas...
Ale trzeba było przeczytać mu wyrok i potem wykonać rozkaz. No on klękał, prosił, żeby nie strzelać. No takie no, przykre rzeczy to. No nie wolno było strzelać w domu, tylko trzeba go było wyprowadzić. A tam jeszcze, jeszcze te dzieci, a, no różnych takich konfidentów, to tam, tam, tam jak się baby biło, tam yy, dostawały, jak tam się puszczały z Niemcami, to, to się z przyjemnością je biło, ale tam, ale tak to nie warto jakoś to zastrzelić. Tak. No i tak to się było. Także nie zawsze wszystko się chce pamiętać.
Mhm.
No bo po wojnie to była taka sytuacja, że jak się wróciło tutaj już w czterdziestym piątym, to, to najpierw nas, y, y, mnie z, z ojcem aresztowano i, i bo tam była ta reforma rolna, to pamiętam chyba w, w takie wozy jeździły, jeździły od majątku do, do dworu, od dworu do dworu i kazali nam tam siadać na tego i zaaresztowano nas i to było chyba siedemnastego marca, czy, czy któregoś tam, nie pamiętam. I, i zawieziono nas do Włoszczowy. No i tam w tym Włoszczowie wsadzili nas najpierw do, do Urzędu Bezpieczeństwa, a potem do Urzędu Skarbowego. Przeprowadzano nas przez te całe miasteczko do Urzędu Skarbowego. Ludzie Tam chcieli nas odbić, ale jakoś się nie udało. No i, i, i tam siedzieliśmy w tym, w tym, w tym, w tym urzędzie skarbowym. No ale okazało się, że ten starostą, który zrobili we Włoszczowie, był syn, był Fornal z Secemina, to znaczy syn Fornala, czy, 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 czy rybaka, już nie wiem. W każdym razie ojc, z ojcem, ojciec go znał od dziecka, no więc ojca wypuści, kazał wypuścić. Tak? I zrobić, zrobili go takim inspektorem rybactwa na, na powiat włoszczowski. No i mnie puścili, ja przyjechałem do Krakowa, no ale tu w Krakowie wlazłem znowu w, w konspirację, bo to były koledzy i wszyscy, tutaj pełno było kolegów z lasu. No więc tutaj żeśmy robili jakąś robotę i, i, i gdy miałem, i miałem i taki rozkaz zawieźć do Chrzanowa, yy, bo chodziło o rozwiązanie oddziału i w aptece to miałem zostawić te, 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 te listy i, i niepotrzebnie mieszkał u mnie taki Andrzej i on był trochę też w lesie, ale krótko. I potem umówiłem się z nim na schodkach Akademii Górniczej tu w Krakowie. Tam było generalne, w czasie wojny generalne gubernatorstwo. I tam na tych schodkach o tej trzeciej mieli, bo on namówił mnie, to potem, potem będziesz jechał pociągiem tam do Chrzanowa. Ja jestem szoferem, to cię zawiozę, pojedziemy razem. No i ja się zgodziłem, no i, i jak, jak zamiast niego to o godzinie tam którejś przy ręce do góry i zaprowadzili mnie na Plac Inwalidów tutaj i w Krakowie. No i tutaj było od razu śledztwo, bicie. No i zostałem skazany zaocznie, nie na, zaocznie na pięć lat. I no i, i przeniesiony do więzienia Świętego Michała. To przyszedł do mnie, wezwa, wezwano mnie, wezwano mnie tam w, W świętego Michała na widzenie. Przychodzę, tam jest jakiś adwokat, już nie pamiętam w tej chwili nazwiska, ale mam go zapisane. I, i on y, mówi, że jest od kardynała Sapiehy i że ma listę ludzi, którzy zostali aresztowani przed dwudziestym drugim lipca i podlegają amnestii. Bo wyszła amnestia do pięciu lat i, i dla wszystkich, którzy, którzy, i, którzy tam zostali aresztowani przed dwudziestym drugim lipca, bo to była rocznica P K W M. No i że ja jestem na tej liście i że mnie wypuszczą. No, cieszyłem się, no ale jeszcze, jeszcze, jeszcze potem, jeszcze, jeszcze siedziałem potem już za dwa miesiące. No i w, na szczęście mnie wypuścili. Potem niektórzy moi koledzy się y, zwracali do władz, y, żeby, żeby im zdjęto ten, ten, ten wyrok. No ale mój ojciec mi powiedział, że nie, nie, nie możesz tego zrobić, bo zdradzisz wtedy. No ale dzięki temu, ale przez to nie mo-, jak ciągle, jak zacząłem pracować, mogłem tylko pracować fizycznie. Nie wolno mi było ani studiować, ani pracować, ani pracować yy, umysłowo. Potem okazało się, że, to, że każdy, każdy miał swoją teczkę tak personalną i gdzie tylko zacząłem pracować, ja głównie pracowałem w P G R-ach i w P N Z-ach, bo to P N Z-y były jeszcze przed P G R-ami. I to, to yy, wszędzie mnie zwalniali, ciągle zwalniali. Na studia się zapisałem na, na rolnictwo, też mnie zrelegowano. Wszędzie nie można było sobie dać rady.
Pan jest odznaczony Krzyżem Walecznych, prawda?
Tak, mam Krzyż Walecznych, mam, mam za, za walkę pod Ciesią Wolą. To dostałem za, za walkę pod Ciesią Wolą. Mam Krzyż Waleczny, mam Krzyż Zasługi, Srebrny Krzyż Zasługi, mam no, Krzyż Armii Krajowej. Tak.
Dlaczego pan zdecydował się zaangażować w konspirację? Jakby pan miał z perspektywy czasu wytłumaczyć to.
Nie, nie wiem dlaczego. No wiadomo było, że trzeba, że Polska, znaczy, że, że osobiście miałem też takie powody, bo to i ojciec aresztowany i, i to wszystko, to, to wszystko się waliło na głowę, prawda, więc to już też w jakiś sposób zobowiązywało. A, a po drugie, no wydawało się, że, że to jedyne miejsce, które jest dla mnie. No. Zresztą wie pan, no, chłopak taki, miałem co, ja miałem dwadzieścia, dziewiętnaście lat, dwadzieścia lat, no to, no to nie chcę być bezczynny, prawda?